Siemaneczko, ziomeczki, tym razem em, gramy ponownie Minecrafta. Przepraszam, że nie nagrywałem, a poprzednim odcinku przepraszam, że nie było mikrofonu, ale no. Mm, Musiałem, ale miałem takie kłopoty, jak inni youtuberzy też mają czasami, a więc tak. I gramy piecykiem chowanego. Tak. Mm. I to nie będzie dobre. Bo dlatego, że nie będzie się kryć. Idzie po mnie, idzie po mnie, idzie po mnie. Okej. Muszę szukać w szkole innego miejsca, albo... Albo... No, inni też kojarzają mnie, mnie. Widzą mnie i tyle, muszę poczekać. A więc... O, tutaj były piecyki, serio, ale to nie zauważyłem. Gdzie by to ukryć? Okej, to. Okej, tutaj może będzie śmiesznie. O! O, ja mnie nie zauważyłem, nie wiem czemu. Ale już... <coughs> Może mnie nie zauważy. Idzie do piecyków. Ach, nie mogę tak ją powiedzieć. Czemu się to zatrzymało? Albo mnie wywali z serwera, albo, albo. Tylko nie to. What? Jedno nie stało. Ale okej. Nieważne. Przynajmniej jeszcze jest. Żyje. I żeby nie był szukającym. Bo więcej szukają, to większe kłopoty, jak się to mówi. Są trzy szukające, czyli ja i dwóch innych kolesi. I, jed, i dwa szukająci, czyli ta jedna dziewczyna i jeszcze ktoś inny, okej. Może piecyki nie będzie nas źle, albo no niczką, nie wiem. Mm. Aż, aż... Dobrze, że ona nie, nie widzi, fajnie. Aż jeszcze tak dla frajdy. Sorki, że jestem trochę, no wiecie, mm, chorym, ale żomkarz, ale chciałem jeszcze, jeszcze chory przy tym drugim odcinku, takim, wiecie, zmontowanym odcineczku, ale okej.
<coughs> No nie. Szukająca zginął po... Ach, no, a ona jest jedyna sama, okej, który się zabił drewnianym mieszykiem. Um, albo biliarda. I pobili ją. A ona nie widziała. Okej. Zostało jeszcze... Tak, okej, min... okej. Jeszcze dwie minutki niecałe. Może przemieszczę się, no nie wiem. Tutaj? Może nie działa. Tutaj zobacz. No. Tego będą podejrzane, zwłaszcza te bloki na górze, ale okej. Creepy, creepy. Creepy. Odrzut jeden ma, a nie dwa. Okej, jeszcze, jeszcze, jeszcze będzie minuta. I wygrywamy. No i też jeden ona szukająca, dwie chowający, ona ma kłopoty. I zaraz my wygramy. Tak. A żeby nie było, że było jej trudno, to polatamy se. Ja ta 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 na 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 na. Pozwiedzamy drugą mapę chyba. No chyba znacie w Minecrafcie, no prawda. Kurczę. Aż Music Box. Nie mam Music Boxa, ale to jakieś dźwięki były jakieś, nie wiem. Hmm. Coś, okej. Pozwiedzaliśmy jeszcze trochę fajnych. Mamy może wymyślić jakie tam krótkie, że ja nie znajdę, ale też. Chowający zwyciężyli, czyli ja. Dało do, dodane do twojego konta. Dziękuję wam. Kontynuujemy i gramy z chowający melonem. Jesteśmy meloniarzami i trzeba ukryć się melonami. Tutaj są melony. I trzeba do niego pobiec. Na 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 melonki. Hmm, może tutaj, dobra, może tego nie zauważam. Okej. Okay. I to będziemy ukryci. A spauzuję, jeśli będzie jakaś akcja, jak tego, choć lepiej nie pauzuję teraz. Hmm.
<laughs> No cóż, chyba nie spauzowałem tego. Chyba tego... A, no tak, nie pauzowałem, wiedziałem. Bo nagrywa się dalej, ale taki cichy, nie? A ona jeszcze mnie nie zabiła, dwie ostatnie serduszka, ona mnie nie zabiła, what the fuck. What the fuck, okej. Chowamy się trochę gdzieś indziej, tutaj na przykład. Dobra, nie znalazła mnie. Używam F jeden, bo to trochę lepiej się widzi, widzicie to? Po, za melonami, znaczy za arbuzami. I sobie jeszcze chrupnę. Spo... Będę nagrał, kiedy będzie jaka akcja. Okej, chyba zginąłem. Stawili na mnie, już jestem uzbrojonym i szukam chowającego. Tak, tak i tak. I dupa. Zostało jeden chowający się. No to ja wiem. I wypuśćcie mnie stąd. Nie mogę. Szukający zwyciężli. Kurde, to ja, to to bez hajsu dostanie się. No to możemy zakończyć odcinek, był taki długa też odcinek tego, nie wiecie, runda, cuda, la la la, money, mało chyba nie ma tej komendy. Wszędzie tylko coś, gdzie mogą się chować. Ale tak, zakończymy klasycznie tutaj. Ja i tak. Dziękuję wam za oglądanie. A mi tak, jeśli chcecie lajkować, a mi tak, to wiem, to był słaby odcinek, ale dobra, nieważne, przynajmniej jakiś odcinek. A jeśli chcecie ktoś lajkować, subskrybować, a piszcie w komentarzach, co wy chcecie na następny odcinek, czy tam jaką grę mam nagrać, nagrać. Jeśli na przykład mam, czy mam nagrać World of Tanks, ciekawostki jakieś tam inne, z FNAFa może być jakieś, bo ja mam jakieś, albo jakieś inne, jakie tam ciekawostki, czy tam inne, nie obiecuję, ale spróbuję. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się! Do zobaczenia, piszcie w komentarzach, subskrybujcie, e, lajkujcie, przypominam wam i piszcie komentarze, co chcecie, żeby nagrał wam. A i na razie, cześć! La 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 la!